Witam na kanale poświęconym grze Plants versus. Zombies Battle for Neighborville. Na kanale będą się pojawiały najnowsze informacje o aktualizacjach i nie tylko. Jeżeli jesteście ucieszeni z nowo dodanej postaci czarodzieja, który swoją drogą jest naprawdę dobry, to mam kolejną dobrą wiadomość, bo prawdopodobnie za dwa miesiące zostanie dodana nowa postać, tym razem do roślin. Postać się nazywa Berry Brigade, a w dosłownym tłumaczeniu na polski nosi nazwę Brygada Jagodowa. Istnieje w plikach gry model czołgu, więc jest bardzo możliwe, że nowa postać będzie mogła go przyzwać. Nie wiadomo o tej postaci za dużo, lecz mogę zapewnić, że będzie naprawdę dobra. Dla tych, którzy lubią rywalizację, mam dobrą wiadomość, ponieważ jak widać na zdjęciu, będzie tryb, na którym będzie się zdobywało punkty, a za te punkty prawdopodobnie będą różne nagrody. Są także plotki o nowej mapie z okazji Wielkanocy. Oczywiście już za jakieś trzy tygodnie będzie nowy sezon w Plants versus. Zombies, więc będzie nowy karnet. Mam teorię mówiącą o tym, że nowa mapa będzie w następnej aktualizacji. Jest na to parę dowodów. Pierwszy dowód mówi o tym, że trzynastego kwietnia jest Wielkanoc, a aktualizacja będzie przed kwietniem, więc myślę, że idealnym momentem na nową mapę byłaby nadchodząca aktualizacja. Jeżeli się przyglądaliście nowej mapie, którą dostaliśmy w trybie Bitwa o teren, pewnie zauważyliście te dziwne maszyny, po których staczają się, no właśnie, jajka wielkanocne. To nie może być przypadek. To tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał i będę prawdopodobnie jedynym kanałem informującym o Battle for Neighborville po polsku. Postaram się informować szybko o każdych zmianach o aktualizacji. Pa!